Oświęcim, Przeciszów, Wadowice, Rabka-Zdrój. Co łączy te miejscowości? Wszystkie są w Małopolsce, ale coś jeszcze je łączy. Wszystkie podjęły uchwały sprzeciwiające się lokowaniu nielegalnych imigrantów na ich terenie. Po co samorządy podejmują uchwały, które mogą ich pozbawić finansowania na inwestycje, ze środków unijnych oczywiście? Po to, bo mają poważne obawy, że ci ludzie będą u nich lokowani. Dlaczego się tego boją? Pakt migracyjny miał nie wchodzić? Wchodzi. Ministerstwa rozpytywały samorządy o sporządzanie list masowej, masowego zakwaterowania cudzoziemców. A teraz pojawił się w przestrzeni publicznej dokument, który ujawniło Radio Wnet o nazwie Strategia Nowej Równowagi. To tylko potęguje obawy samorządów, ponieważ w tym dokumencie na stronie szóstej możemy przeczytać, że łagodzić spadek liczby osób w wieku produkcyjnej należy kontrolowaną imigracją. Konieczna byłaby imigracja w skali, która nie zagrozi spójności kulturowej oraz migracja musi uwzględniać wpływ na bezpieczeństwo kraju. Szanowni Państwo, wiemy, że ten eksperyment, który jest w tym dokumencie, został przeprowadzony przez kraje Zachodu i skończył się katastrofą. Składam wniosek formalny o zarządzenie przerwy i uzupełnienie porządku obrad o bardzo krótką informację pana ministra, aby wypowiedział się w sprawie tego dokumentu, albo żeby potwierdził jego istnienie, albo zdementował.
Dziękuję, panie pośle.
I Wysoka Izbo, bardzo proszę, poprzyjcie mój wniosek, bądźmy transparentni wobec obywateli i tych samorządów.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję.
Przecież rząd chyba nie ma nic do ukrycia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie.